Rzeczpospolitą Obojga Narodów trudno nazwać morskim imperium. Dominacja na wodzie nigdy nie była ambicją naszej szlachty, mimo starań niektórych królów i dostojników. Nie oznacza to jednak, że miłośnicy morskich klimatów nie mają czego szukać w dobie staropolskiej. O mniej znanej morskiej batalii tamtych czasów, rozegranej pod Salis, opowiadałem już w jednym z poprzednich materiałów. Dzisiaj pora przejść do wydarzenia znacznie większego kalibru, czyli do największej, najsłynniejszej i najciekawszej bitwy morskiej w naszych dziejach – bitwy pod Oliwą. Jak przebiegało polsko-szwedzkie starcie? Dlaczego uznawane jest za nasze najwspanialsze morskie zwycięstwo? Nazywam się Darek Rybacki, jestem twórcą serii Encyklopedia Staropolska i w dzisiejszym materiale postaram się odpowiedzieć na te pytania. Bitwa pod Oliwą rozpoczęła się mroźnego poranka 28 listopada 1627 roku. Niemal dokładnie 393 lata temu. W zasadzie powinno się ją nazywać bitwą na Redzie Gdańskiej, ale do historii przeszła jako Bitwa Oliwska. Był to jeden z epizodów znacznie większego polsko-szwedzkiego konfliktu, tzw. Wojny o ujście Wisły, toczonej na Pomorzu i Kujawach w latach 1626-1629. Wojna polsko-szwedzka o ujście Wisły była kolejną odsłoną sporu Rzeczpospolitej i Szwecji, który trwał niemal cały XVII wiek. Spór toczył się o szwedzką koronę, do której prawa rościli sobie władcy z dynastii Wazów, a przede wszystkim o dominację nad Morzem Bałtyckim, która była celem Szwedów. W 1626 roku król szwedzki Gustaw Adolf postanowił zaatakować Rzeczpospolitą na jej terenie. W lipcu tego roku wylądował wraz z kilkunastotysięczną armią w Piławie. Z tego miejsca miał zamiar poprowadzić kampanię, której celem było opanowanie Pomorza Gdańskiego i okolic. W pierwszych miesiącach wojny Gustaw Adolf z łatwością opanował wiele pomorskich miast i twierdz, m.in. Elbląg, Malbork, a później Tczew, Gniew, a nawet Oliwę i Puck. Błyskawiczny pochód szwedzkiego monarchy zatrzymał dopiero Gdańsk, który w pierwszej połowie XVII wieku był twierdzą niemal niemożliwą do zdobycia. Szwedzi, nie mogąc żadnym sposobem zdobyć potężnego miasta, zablokowali port gdański od strony morskiej, znacznie ograniczając możliwości eksportowe Rzeczpospolitej, a co za tym idzie, pogarszając jej sytuację gospodarczą. Uciążliwa blokada była jedną z przyczyn, dla których młoda flota wojenna naszego kraju wydała Szwedom bitwę w listopadzie 1627 roku.
W przeddzień bitwy pod Oliwą flota wojenna Rzeczpospolitej nie mogła równać się z siłami morskimi potężnej Szwecji. Dominacja naszych wrogów na morzach była w zasadzie całkowita. Nieliczne polskie okręty zorganizowane zostały w zasadzie w przeddzień nowego konfliktu, a mimo to wykazywały dość dużą aktywność. Stale patrolowały teren, brały udział w działaniach zaczepnych, a wiosną 1627 roku uczestniczyły nawet w odbiciu Pucka z rąk szwedzkich. W czasie wojny o ujście Wisły nasze siły morskie dysponowały łącznie 10 okrętami. Najlepiej przygotowanymi do walki były dwa średniej wielkości galeony – Święty Jerzy i Król Dawid. Nieco mniejsze były galeony o nazwach Latający Jeleń i Wodnik. Ten trzon floty uzupełniały trzy niewielkie, choć zwrotne pinki – Arka Noego, Żółty Lew i Panna Wodna oraz trzy fluity – Biały Lew, Płomień i Czarny Kruk, które były w zasadzie uzbrojonymi statkami handlowymi. Flota polska stacjonowała w pobliżu tzw. Latarni, czyli twierdzy Wisłoujście, która jest tłem naszej dzisiejszej opowieści. Jej dowódcą był Arend Dickmann, Holender i gdańszczanin, który zaciągnął się jako admirał na służbę do Zygmunta III Wazy. Z kolei łączna liczebność floty szwedzkiej jest trudna do oszacowania, chociaż dysproporcja z pewnością była przytłaczająca. Wiadomo, że wiosną i latem 1627 roku w blokowaniu Gdańska uczestniczyło aż 25 okrętów. Polska flota nie była więc w stanie zagrozić przeważającym siłom wroga. Zaś Szwedzi nie mogli zagrozić polskiej flocie, ponieważ tę chroniła potężna twierdza Wisłoujście. Sytuacja była patowa, dlatego też szwedzka admiralicja podejmowała decyzję o stopniowym wycofywaniu kolejnych okrętów z blokady. W listopadzie 1627 roku Gdańsk blokowało już tylko 5 galeonów i jedna pinasa. Szanse więc bardzo się wyrównały. Szwedzkie statki nosiły nazwy Tigern, Pelikanen, Solen, Menen, Enryningen i Papegojan. Ich załogi były zmęczone długotrwałym pobytem na morzu, wyczekujące niecierpliwie rozkazu powrotu do portu, a co najważniejsze, przekonane, że skromne polskie siły nie odważą się wydać im otwartej bitwy. Jak wkrótce się okazało, był to duży błąd. W nocy z 27 na 28 listopada stacjonująca w pobliżu Helu szwedzka eskadra ruszyła w stronę Orłowa. Manewr ten miał znaczenie raczej demonstracyjne i był ostatnim tego typu ruchem przed oddelegowaniem okrętów na przerwę zimową. Jak łatwo się domyślić, w tej sytuacji żołnierze marzyli jedynie o odbębnieniu ostatniego zadania i powrocie na ląd. Polskie dowództwo doskonale zdawało sobie sprawę z ruchów szwedzkich okrętów. Naszym siłom sprzyjały też warunki pogodowe.
Wiatr wiejący od lądu ułatwiał manewrowanie. Załogi rwały się do działania. W tej sytuacji decyzja mogła być tylko jedna. Atakujemy. 28 listopada wczesnym rankiem na pokładach polskich okrętów zjedzono śniadanie, odśpiewano pobożne pieśni, po czym wystrzałem armatnim dano sygnał do ataku. Polskie okręty w szybkim tempie zbliżały się do szwedzkiej floty. Podobno jej admirał Nils Stjernschöld do samego końca przekonany był, iż Polacy nie odważą się zaatakować. Najbliższe minuty pokazały, w jak dużym był błędzie. Jako pierwsze zaczęły ostrzeliwać się okręty admiralskie obu stron, Święty Jerzy i Tigern. Dwa galeony wymieniły się palbami armatnimi, powodując pierwsze uszkodzenia i śmierć kilku członków obu załóg. Krótko potem Święty Jerzy dobił do prawej burty Tigerna. Rozpoczęła się krwawa jatka. Obie załogi zasypały się ogniem kul muszkietowych i działek relingowych. W walce burta w burtę siły polskie szybko zdominowały Szwedów. Admirał Stjernschöld otrzymał postrzał w szyję. Wycofując się do swojej kajuty, postrzelony został drugi raz w plecy, a chwilę później kula z działka relingowego wyrwała mu ramię. W tej sytuacji słabnący kazał poddać okręt, jednak trębacz nie zdążył rozkazu wykonać, ponieważ został ranny w nogi. Krwawa walka trwała więc nadal. Kolejna kula urwała obie ręce ordynansowi Stjernschölda. Inny stracił głowę. Ciężko ranny był kapitan Tigerna, Stewart. Widząc, że nie uda się obronić szwedzkiego okrętu, wydał on rozkaz wysadzenia komory prochowej. Na szczęście szwedzcy marynarze tego rozkazu nie posłuchali. Polacy zaczęli więc wdzierać się na pokład szwedzkiego galeonu. Tymczasem do walki zaczęły włączać się kolejne okręty. Latający Jeleń, Panna Wodna, a ze strony szwedzkiej Pelikanen. Ten ostatni po krótkiej wymianie ogniowej i przyjęciu salwy z burt Świętego Jerzego zaczął jednak uciekać. Włączenie się do walki dwóch polskich okrętów wzmogło zamieszanie. Latający Jeleń i Panna Wodna zaczęły w dobrej wierze ostrzeliwać pokład Tigerna, na którym znajdowało się już wielu naszych żołnierzy, często raniąc ich lub zabijając. Mimo to szwedzki statek admiralski był już w zasadzie zdobyty. I właśnie w tym momencie, u progu pierwszego wielkiego zwycięstwa polskiej floty, wydarzyła się tragedia. Jedna z zabłąkanych kul urwała nogi Arendowi Dickmanowi. Wiele wskazuje na to, że w zamieszaniu posłana została z latającego jelenia. Pierwsze poważne morskie zwycięstwo Rzeczpospolitej okupione zostało gorzką stratą. Równolegle do walki świętego Jerzego z Tigernem toczył się bój między Wodnikiem i Solenem.
Nasz okręt najpierw ostrzelał Solena z dział dziobowych, później obrócił się do niego bokiem i poprawił z burty. Potem rozpętała się palba muszkietowa. Wodnik nie miał łatwego zadania. Solen był statkiem większym i lepiej uzbrojonym. Pomocy z nie do końca znanych przyczyn nie udzielił wodnikowi znajdujący się w pobliżu król Dawid. Ostrzałem pomagał za to inny polski statek, Biały Lew. Mimo to załoga wodnika ponosiła duże straty, a Szwedzi bronili się mężnie. Kiedy szala zwycięstwa zaczęła przechylać się na naszą stronę, Solenem wstrząsnął ogromny wybuch. Szyper szwedzkiego okrętu, widząc, że szanse na obronę maleją, podpalił komorę prochową. W kilka sekund Solen zamienił się w kupkę drewna i na zawsze pogrążył w wodach Zatoki Gdańskiej. Bitwa była w zasadzie wygrana. Pozostałe okręty z szwedzkiej eskadry, widząc przewagę naszej floty, zaczęły się wycofywać. Krótko po zakończeniu starcia podzielono łupy i rozpoczęto reperowanie okrętów. Wszystkie statki biorące udział w walkach wymagały pilnych napraw. Szczególnie mocno ucierpiał Święty Jerzy. Jednocześnie zaopiekowano się rannymi i zorganizowano pogrzeby najznamienitszych poległych. Przede wszystkim Arenda Dickmana. Bardzo uroczysty pogrzeb odprawiono 2 grudnia. Przed trumną maszerowali związani szwedzcy jeńcy. W pochodzie uczestniczyli marynarze, przedstawiciele króla, miejscy radni. Ciało Dickmana złożono w Bazylice Mariackiej. Bitwa pod Oliwą trwała zaledwie 2 godziny, a pamięć o niej przetrwała całe wieki. Uczciwie należy jednak przyznać, że zwycięstwo to nie miało dużego znaczenia strategicznego. Wprawdzie ułatwiło na pewien czas prowadzenie handlu drogą morską, jednak Szwedzi wciąż dominowali na morzach. Mimo to Wiktoria Oliwska pokazała, że Rzeczpospolita Obojga Narodów na początku XVII wieku miała potencjał, aby stworzyć poważne siły morskie, zdolne zagrozić nawet tak dobrze zorganizowanej flocie jak ta szwedzka. Ostatecznie niewiele z tych morskich marzeń wyszło. W wyniku błędnych decyzji króla Zygmunta III Wazy flota polska wysłana została w 1629 roku do Wismaru, gdzie miała wspomagać Habsburską Ligę Katolicką w trwającej wojnie trzydziestoletniej. Bijąc się w cudzych bitwach, polskie okręty w końcu przejęte zostały przez Szwedów, kończąc tym samym najciekawszy morski epizod I Rzeczpospolitej. Na dzisiaj to już wszystko. Serdecznie zachęcam do subskrybowania mojego kanału, zostawiania łapek w górę oraz wspierania mnie na portalu Patronite. Linki znajdziecie w opisie. Do usłyszenia, do zobaczenia. Czołem!
Anglia Nelsona i Francja Villeneuve'a, Medina Sidonia w Hiszpanii żył, a kto dziś pamięta Arenda Dickmana? To polski admirał, co z Szwedem się bił.